Co zrobić, kiedy są korki na mieście? Najlepiej pojechać hulajnogą. Sprawdzimy, czy hulajnoga od firmy Segway Ninebot G30 Max w wersji LE się do tego nada. Zapraszam do recenzji. Jak zwykle zacznijmy od wyglądu. Pudełka nie będę opisywał, bo akurat ja miałem wersję powystawową, więc niestety to pudełko było troszkę pogniecione. Natomiast to, co najważniejsze, mam tutaj przed sobą. Zacznijmy od koloru. Segway kojarzy się właśnie bardziej z takimi szarymi kolorami, więc tutaj jak najbardziej zachowali styl swojej marki. Ninebot G30 Max LE wyróżnia się od zwykłej G30 Max tym, że jest mniejsza. Mniejsza pod tym względem, że ma mniejszy podest i właściwie może troszkę mniejszą kierownicę. G30 Max wyróżnia się bardzo dobrą jakością. Tutaj, jak widzicie, nie ma żadnych luzów. Ewentualnie co musiałem wymieniać, no to nasze drugie zabezpieczenie, ale to dlatego, że po prostu mi się ułamało, bo chyba to praktycznie jedyna część, która niestety, ale to była plastikowa. Opony, jak widzicie, duże, bezdętkowe, ale za to jak najbardziej pompowane. Poprawia to przede wszystkim komfort, nie czuć tak tych miejskich wybojów, jakby były zwykłe sztywne, że tak powiem, te opony. Natomiast są dodatkowo pokryte specjalną substancją, która sprawia, że jeśli najedziecie na jakiś ostry przedmiot, to będziecie mogli bez problemu dojechać, ponieważ po prostu ta opona się nie przebije. Z tyłu mamy plastikowy błotnik, który mógłby być co prawda lepszy, no ale po pewnych modyfikacjach sprawuje się bardzo dobrze. Na tym błotniku czerwone światełko, które pali się cały czas, możecie je wyłączyć w aplikacji, jednak ja osobiście uważam, że warto by było mieć to światełko włączone cały czas.
Sama kierownica w kolorze czarnym, metalowa, tutaj nie ma żadnych luzów, więc naprawdę nie musicie się martwić, że coś się poluzuje i po prostu się przewrócicie. Tutaj nawet są odpowiednio rączki dopasowane na sztywno, że praktycznie nie wyciągnięcie. Hamulec, co prawda był plastikowy, ale również działa bardzo dobrze. Oczywiście wyświetlacz, który pokazuje nam podstawowe parametry, czyli ile kilometrów na godzinę jedziemy, w jakim trybie i ile pozostało baterii. A jak się sprawuje nasz Ninebot? Uważam, że jak za cenę, za którą kupiłem, bo kupiłem mniej więcej trochę ponad 2100 zł, jak na tą wersję, to uważam, że jak najbardziej przebija wszystkie hulajnogi typu Xiaomi i inne wersje pochodne tej marki. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że jeśli chodzi o normalną cenę na rynku, czyli mniej więcej 3000 zł, to powiem Wam szczerze, że warto troszkę dopłacić do normalnej wersji, do G30 Max, ponieważ po prostu ma większy realny zasięg. Tutaj przejdziecie mniej więcej 35, ewentualnie czasami 40 km, ale to jest takie z przymrużeniem oka. Najczęściej takie pewne to 30 km. Natomiast właśnie w wyższej wersji możecie przejechać tutaj więcej. Na samej drodze sprawuje się całkiem nieźle, małe wyboje są praktycznie nieodczuwalne. Pamiętajcie, że to nie jest hulajnoga terenowa, więc na trasach leśnych to może Was rzeczywiście troszkę potrząść. No ale jak każdą hulajnogę, tą też możecie zmodyfikować, o czym powiem po prostu za chwilę. Jeśli chodzi o modyfikację, to jest pełno rzeczy na rynku. Czasami możecie również sami je wydrukować. Jak widzicie, hulajnoga od Ninebota, od Segwaya właściwie, G30 Max LF, to troszkę się tutaj różni od podstawowej wersji, a to dlatego, że ją troszkę zmodyfikowałem. Zacznijmy od podpory wydrukowanej w drukarce 3D, która trzyma nam błotnik z tyłu. Jest to spowodowane tym, że błotnik ten jest troszkę luźny i po prostu może Wam się czasami ułamać, więc naprawdę warto sobie albo kupić coś takiego, albo samemu wydrukować. Druga rzecz to jest drugie zabezpieczenie.
Ja mam tutaj zabezpieczenie firmy, której aktualnie nie pamiętam nazwy. Monorim, tak, to jest Monorim, która charakteryzuje się tym, że jest po prostu dobra. Jest zrobiona z amelinium, jak to mówi klasyk internetu, więc tutaj naprawdę nie ma szans, żeby to drugie zabezpieczenie nam się zepsuło. Podstawowe zabezpieczenie jest tutaj zrobione z plastiku, więc czasami może Wam się ułamać chociażby przy składaniu Waszej hulajnogi. Osobiście polecam wymienić. A jak chcecie mieć troszkę bardziej terenową hulajnogę, no to możecie dołożyć amortyzatory. Ja chcę dołożyć tutaj przedni amortyzator. Tyle mi będzie potrzebny do mojej miejskiej jazdy. Natomiast oczywiście, jeżeli będziecie chcieli, możecie też dołożyć tylny. Fajne, jeśli chcecie mieć porządny, możecie wydać na amortyzator firmy Monorim. Natomiast pamiętajcie, że jeśli dodacie coś takiego, no to dodaje to wagi hulajnodze, co zmienia, co przekłada się na zasięg naszego sprzętu. No ale to już indywidualna sprawa każdego. Nie jest to wymagane, natomiast można sobie ułatwić jazdę, sprawić, żeby była przyjemniejsza. Czas ładowania hulajnogi to około 4-5 godzin. Jest to dobry czas, kiedy na przykład jesteście w pracy. Natomiast jeśli chodzi o samą ładowarkę, to ona nie zabiera dużo prądu, więc w domu również też można ładować bez problemu. Przejdźmy jeszcze do rzeczy, które mamy na kierownicy. Mamy tutaj nasz haczyk do złożenia hulajnogi. Oczywiście wyświetlacz, dzwonek, który jest naprawdę głośny, dzwonek manetkowy. Uważam, że to bardzo dobre rozwiązanie. Osobiście uważam, że lepsze niż to, co jest w Xiaomi, czyli na naszej blokadzie, bo po prostu jest głośniejszy. Nasza manetka działa płynnie, jest bardzo czuła, więc tutaj również nie ma z nią problemu.
No i jesteśmy w naszej aplikacji. Jest ona dość prosta, bo możemy robić proste rzeczy, takie jak zablokować naszą hulajnogę, żeby nikt z marszu nam jej nie wziął.
Ale wiadomo, jak to działa, można wziąć pod pachę i iść. Możemy również odblokować. Następnie mamy takie funkcje jak tryb wycieczkowy, który jest zwykłym tempomatem. Działa na tej zasadzie, że po 10 sekundach po prostu nam się prędkość zablokuje. Dalej mamy odzyskiwanie energii, którą możemy sobie moc ustawić, no i oczywiście aktualizację. Jak widzicie, mam najnowsze oprogramowanie. Następnie mamy zapis jazdy. Niestety tutaj nie sprawdziłem dokładnie, jak to działa, ponieważ okazuje się, że muszę przejechać więcej kilometrów, żeby zapisało mi trasy niż zazwyczaj. Więc osobiście po prostu tego nie używam. Zresztą tej aplikacji rzadko używam, no ale cóż, taka prawda. Dalej mamy podstawowe ustawienia, czyli wiadomo, aktualizacja, tak zwany walk mode, czyli nasza hulajnoga pojedzie do 5 km na godzinę. Dalej mamy informacje podstawowe o naszej hulajnodze, czyli numer seryjny, informacje. Mamy tutaj pielęgnację naszej baterii, podstawowe informacje. Dalej mamy instruktaż dla nowego użytkownika. Ja osobiście nie ukończyłem, wam radzę ukończyć, żebyście wiedzieli po prostu, jak ta hulajnoga działa. Jeśli chodzi o podstawową aplikację, to naprawdę nie ma tutaj co dużo mówić, więc po prostu nasze podstawowe informacje przekażę. I chyba o to tutaj najbardziej chodzi.
Czy mogę polecić Segway Ninebot G30 Max w wersji LE? Powiem tak, jeśli znajdziecie ją w tej cenie co ja, czyli mniej więcej za 2000 z kawałkiem, no w każdym razie poniżej 3000, jak najbardziej opłaca się. W innym przypadku, jeśli cena będzie około 3000, dołóżcie parę złotych do wersji zwykłej, czyli G30 Max. A tymczasem ja się żegnam. Mam nadzieję, że recenzja Wam się podobała i do zobaczenia w kolejnym odcinku na smartme.pl. Cześć!